Siemanko, dzisiaj mam dla Was dwie wiadomości, jedną dobrą, drugą złą. Dobra jest taka, że bardzo Was lubię, a zła jest taka, że pamięć DRAM będzie drożeć i ta zwykła RAM też prawdopodobnie. O tym wszystkim powiem Wam w dzisiejszym odcinku, dlaczego tak się dzieje, o ile mniej więcej może ona być droższa i na jakich urządzeniach te wzrosty cen pamięci się odbiją. Więc już teraz, bez zbędnego przedłużania, zapraszam do smutnego oglądania. A więc wszystko tak naprawdę zaczyna się od wypowiedzi dyrektora generalnego Microna, czyli jednej z największych fabryk produkujących w ogóle firm, produkujących kości pamięci. No i cóż, nie wypowiem jego ani imienia, ani nazwiska, ponieważ jest mocno azjatyckie i ciężkie do przeczytania przeze mnie. Nawet nie mam pomysłu, jak można byłoby je przeczytać, stąd też jak chcecie przeczytać sobie jego imię i nazwisko, to link do artykułu, z którego korzystałem, macie w opisie, jak zwykle zresztą. Natomiast on powiedział, że no, mamy problemy gigantyczne, były przestoje w fabrykach, fabryki nie produkowały tych pamięci cały czas i potem no, rok temu poprzez ten lockdown, po czym nagle ruszyły i to ze zdwojonym zapotrzebowaniem ze strony klientów, stąd też praktycznie to, co Micron ma na magazynach, gdzie zawsze gromadził te pamięci, w tym momencie to już są pustki. Już tylko i wyłącznie bieżące zamówienia, czyli wiecie, nie ma tak, że jak zgłasza się do nich klient, na przykład taka Nvidia, potrzebujemy DDR do naszych kart graficznych, albo ba, wręcz zwraca się jakieś MSI czy Asus, że potrzebujemy DDR-ek do pamięci, do kart graficznych, a taki Micron mówi, no to hej, musimy wam wyprodukować, nie mamy takich na stanie. To oni idą do Samsunga i stawiam, że Samsung ma podobną sytuację, więc jest tutaj naprawdę lipa, bo takich firm produkujących, dużych firm produkujących kości pamięci, czy to RAM, czy DRAM jest bardzo mało. Pamięci flash, takie zwykłe kostki flash do dysków SSD, do pendrive'ów i tak dalej, jest tego troszeczkę więcej. Natomiast RAM i DRAM, no tych producentów jest mniej. Jest tu Micron, jest Samsung. Oj, powiem szczerze, nie kojarzę na chwilę obecną teraz więcej takich producentów. Być może postaram się Wam ich wrzucić tutaj na ekran. Natomiast jest ich 3 albo 4 maksymalnie takich dużych. No i w tym Micron, który ma gigantyczne problemy. Na Tajwanie jest susza, a do wytwarzania praktycznie wszystkiego w dzisiejszych czasach trzeba ogromnej ilości wody, choćby nawet do chłodzenia i tak dalej, do jakiegoś mycia tych elementów, do płukania.
Zużywają tyle wody, że masakra, a tej wody nie ma. Dostają coraz to nowsze, że tak powiem, restrykcje ze strony rządu Tajwanu. Już kilka parków technologicznych. Park technologiczny, wyobrażam sobie, na Tajwanie musi wyglądać imponująco. U nas w Polsce park technologiczny to jest najczęściej kilka wieżowców, czy też jakichś budynków biurowych, bo wieżowców to niestety za dużo nie mamy. Czasami jakieś fabryki i tak dalej. Tam to są gigantyczne przestrzenie pełne fabryk produkujących masę elektroniki, czy też innego rodzaju rzeczy użytkowych na cały świat. No i Micron bezpośrednio jeszcze nie dostał takich restrykcji, natomiast sam dyrektor Microna mówił, że mają problemy z wodą, używają do tego pociągów, żeby dostarczać tą wodę, więc to już musi być źle, jeżeli bieżące ujęcia im się kończą. Ta susza na Tajwanie jest gigantyczna i potrwa na pewno jeszcze przez jakiś czas. Nie wiem, kiedy dokładnie zaczyna się tam pora monsunowa, chyba jakoś w lecie naszym. Więc tak lipiec, sierpień zacznie tam monsun wiać i wtedy może być bardziej deszczowo. Natomiast do tego czasu będą się borykać z tym problemem wody. To samo ma Samsung, to jest ta sama mniej więcej, no może nie ta sama szerokość geograficzna, bo Azja jednak jest dużym kontynentem, ale mimo wszystko jest to, nie, szerokość jest podobna. Czy mają suszę, tego nie wiem, natomiast borykają się z takimi samymi problemami, a mianowicie zbyt dużymi zapotrzebowaniami na te pamięci RAM i brakiem komponentów. Stąd też ceny mają w przyszłym roku drożeć. Nie odbije się to absolutnie na wszystkim, bo taka pamięć jest wykorzystywana nie tylko w gamingu na szeroką skalę, czy w komputerach, w telefonach, w samochodach, no dosłownie praktycznie we wszystkim. Stąd też to zapotrzebowanie jest ogromne naprawdę i te fabryki nie będą wyrabiać. Jak nie wyrabiają, mają dużo zamówień, to co robią? Podnoszą ceny, podobnie jak zapowiadałem Wam w niedawnym filmie, że robi to TSMC, podnosi ceny za tak naprawdę wafel krzemowy, no bo mają dużo zamówień. No jej, jak ktoś ma dużo zamówień, jak wy byście mieli popyt na jakiś produkt, którym handlujecie, taki duży, no to nie wyrabiacie, nie? Więc co musicie robić? Wrzucacie wyższą kwotę za produkt, żeby było mniej chętnych, a wy i tak zarobicie tyle samo, a nawet więcej, bo i tak sprzedacie 100%, co wyprodukujecie, tylko że za większe pieniądze. Więc no, dla mnie to jest zrozumiałe. Tak samo działa to dosłownie w każdym innym biznesie. Stąd też niestety karty graficzne moim zdaniem już nigdy nie wrócą do poziomu cen. Już Wam to kiedyś mówiłem, takich jak były szacowane RTX serii 3000 czy RX od AMD serii 6000. W ogóle te starsze karty graficzne Nvidia zapowiada, że, znaczy zapowiada, chodzą takie plotki, że GTX 1080 Ti ma wrócić do łask, pewnie wróci w cenie co najmniej dwa razy wyższej niż był w momencie premiery 4 lata temu.
Stąd też naprawdę, naprawdę nie dzieje się fajnie pod tym względem. Dlaczego takie karty, stare karty graficzne mogą wracać do produkcji? Ano z prostej przyczyny. Magazyny pełne na przykład GDDR5. Brakuje GDDR6, nie jest ich wystarczająco na rynku, ale hej, mamy dużo w magazynach GDDR5. W takim razie wypuśćmy karty graficzne, które z takich pamięci korzystały. Moim zdaniem bardzo fajny ruch. Poza tymi cenami tych kart graficznych. Natomiast fajnie faktycznie wykorzystać te stany magazynowe do zera, wyczyścić z nadmiernych układów. Zresztą kiedy jak nie teraz to zrobić? To chyba pierwszy raz taka okazja w historii dla tych wszystkich producentów, którym gdzieś coś tam zaczęło zalegać bardziej na magazynie, żeby się tego wszystkiego pozbyć, wiecie, produkcyjnie, nie? No bo takich chipów produkuje się więcej, czy to na potrzeby gwarancji, takich pamięci zawsze jest nadmiar, jak sam szef Microna mówił, że pierwszy raz mają taką sytuację, gdzie magazyny są wyczyszczone niemalże do zera i muszą na bieżąco sprzedawać. Każdy buduje jakieś stany magazynowe, bo one są swego rodzaju zabezpieczeniem. Więc te stany magazynowe na starszych typach pamięci były zbudowane, stąd też trzeba je wykorzystać i moim zdaniem dobrze je wykorzystać. Problem pojawi się w momencie awaryjności jakichś układów i w momencie, kiedy trzeba będzie realizować jakieś reklamacje, a nie będzie sprzętu i kości zamiennych, no to wtedy pozostaje zwrot. No, nie jest to ciekawa sytuacja, ale moim zdaniem lepiej zamiast gromadzić te stany magazynowe na wypadek ewentualnych awarii, lepiej zrobić za to większą ilość kart graficznych. Zawsze można zamiast naprawiać wymienić wtedy na lepszą kartę graficzną, czy na inną taką samą nową kartę graficzną, a tamta karta może trafić na jakiś stan magazynowy i czekać na części zamienne. Przynajmniej takie jest moje spojrzenie na tą sprawę. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Jeszcze taka ciekawostka odnośnie braku dostępności konsol. Konsole i bardzo wiele innych rzeczy zostały przyblokowane przez taki jeden mały, też wam wrzucę do tego newsa link w opisie, przez taką jedną małą rzecz, która Bloomberg donosi, bo jest to jedna z najbardziej znanych agencji dziennikarskich na świecie i ja też lubię często czerpać z Bloomberga, bo oni mają dużo świeżych informacji. Natomiast donoszą, że za te wszystkie braki jest odpowiedzialna jedna część, która kosztuje dolara, a jest to sterownik obrazu. Ze względu na gigantyczny popyt na sterownik obrazu, tak naprawdę jest tani w wykonaniu. No chodzi o chip tak naprawdę. To też jest półprzewodnik, to jest jak procesor, tylko bo bardzo ograniczonej funkcjonalności, wykonywany podobnie jak procesor, ale ze względu na nie tak złożony proces produkcyjny jak normalnych procesorów, to nawet fabryki o nieskomplikowanym procesie technologicznym, którym dysponuje tak naprawdę tylko garstka fabryk, na świecie, między innymi Intel, TSMC czy Samsung, no to tutaj takich, które mogą wykonywać takie chipy mniej skomplikowane jest już o wiele, wiele więcej. Natomiast mimo wszystko one wszystkie stanęły na czas pandemii rok temu. No wiadomo, też taki sterownik ekranu, rzecz, którą mieli zrobioną do przodu, jakby na magazynach. Stanęli, no i teraz ruszyli z produkcją i potrzebują wszędzie. No wyobraźcie sobie sterownik ekranu. Gdzie macie dzisiaj ekrany? Macie je prawie wszędzie. No taki wczoraj na live obczajaliśmy kartę graficzną Luka. On tam ma więcej tych sterowników ekranu z prostej przyczyny. Ma ekran nawet na karcie graficznej i ten ekran musi mieć swój sterownik, że nie wspomnę jakby o samym układzie, chociaż taki sterownik obrazu w karcie graficznej jest już zaimplementowany w rdzeniu, tak stawiam. Natomiast taki, jeżeli mamy taki malutki ekranik na karcie graficznej, no to jest już zewnętrzny sterownik ekranu. Do wszystkich monitorów, ja ich tutaj mam dwa, a nawet trzy, a nawet jeszcze tam leży telefon na biurku, więc cztery. No cała masa ekranów. Tutaj stoją dwa komputery, sześć, mam jakieś 8 ekranów tylko i wyłącznie w tym pokoju. No to wyobraźcie sobie, jak rusza produkcja taka i to stało przez rok. Wszędzie samochody, zegarki, o przepraszam, dziewiąty ekran. Więc tych ekranów jest cała masa, ale się zgadałem o tych ekranach. No i przez takie sterowniki, ale dziwi mnie, <clears throat> jak to jest wykorzystywane, natomiast mówią, że to właśnie jest wykorzystywane w konsolach, taki sterownik ekranu, więc niekoniecznie tylko tam, gdzie mamy jakiś wyświetlacz, być może też na złączach audio, wideo, właśnie bardziej wideo. Taki sterownik jest wykorzystywany, dokładnie nie znam, gdzie to tak naprawdę implementuje się taki sterownik. Być może nawet też implementuje się go na płytach głównych, myślę, że tak, na płytach głównych, czy nawet na kartach graficznych, może niekoniecznie jest zintegrowany w procesorze graficznym taki sterownik ekranu. Jak ktoś ma taką wiedzę, to standardowo proszę o komentarz. Zawsze uwielbiam te wasze sprostowania, te wasze przemyślenia w komentarzach, więc bardzo bym prosił, jeżeli ktoś wie, gdzie, czy taki sterownik, dedykowany sterownik ekranu jako osobny chip w karcie graficznej znajduje się poza procesorem graficznym, poza samym GPU, no to dajcie znać. Więc to jest też taka następna rzecz, która wiele sprzętów blokuje, sprawia, że ich nie ma, że jakby producenci nie są w stanie produkować, pomimo iż mają inne, droższe części gotowe, no to taka mała rzecz ich wstrzymuje, no bo to jest, to wiecie, To jest może temat na inny film, natomiast taka mała zajawka, że większość jakby produkt, który się tworzy w dzisiejszych czasach, to jest tak dużo dostawców i jak jeden się wysypie jakoś gigantycznie, no to jest często, że każda część ma kilku dostawców. Natomiast są części, gdzie widocznie nie pomyślano o stworzeniu <laughs> redundantnego, tak? No, w każdym razie redundant, że jest podwójnie zabezpieczony, są zasilacze redundantne. Mam nadzieję, że dobrze to mówię, bo będzie przypał w serwerach, gdzie jeden wysiada, drugi pompuje. Tutaj taki łańcuch dostaw redundantny, gdzie jeden łańcuch dostaw wysiada, drugi cały czas pompuje, żeby coś się nie skończyło. Być może doszli do wniosku, że coś takiego jak sterownik ekranu jest na tyle prostą, tanią częścią, że ciężko będzie tu o przerwanie łańcucha dostaw i nie zadbali o jego zabezpieczenie. Stąd też jak taki łańcuch dostaw pękł, no to mamy problem. No i tyle, no wiecie, nie są to dobre nowiny. Pamięci będą nam drożeć, co za tym idzie, będą drożeć wszystkie urządzenia wyposażone w te pamięci, bo koniec końców zawsze za takie podwyżki płacimy my, klienci, na samym końcu. Jakby firmy, które produkują, one mogą być stratne tylko w jednej perspektywie. Dźwigną cenę i ta cena odbije się na ilości sprzedanych produktów. Znaczy, że na przykład pójdą ceny Xiaomi czy jakichś iPhone'ów w górę i zacznie mniej ludzi je kupować, bo dojdą do wniosku, że w sumie nie muszę mieć nowego telefonu co generację, tylko mogę poczekać na co drugą. I wtedy to się na nich bezpośrednio odbije. W momencie, kiedy takie przemyślenia do nas nie dochodzą, bo jest coś droższe o stówę, dwie czy trzy, a my sobie myślimy, kurde, poszło w górę, ale dziadostwo, no ale trudno i tak kupię, no to wtedy pomimo tego, iż producent zapłacił więcej za jakiś komponent, w tym przypadku za DRAM czy jak cokolwiek, no to on nie jest stratny, bo on to sobie wszystko odbija ceną końcową produktu, za który płacimy my. Czasami jest tak, że producent bardzo chce sprzedawać coś, żeby jakby zarabiać na przykład na usługach, tak jak te konsole działają. Tam bardzo zależy Microsoftowi i Sony, żeby sprzedać te konsole z kilku powodów. Po pierwsze, na samej sprzedaży zarobią, ale prawda jest taka, że dostarczą narzędzie do dostarczania swoich usług do klienta, a zarabiają na usługach. Jeżeli ktoś nie będzie miał w domu takiego Xboxa, nie kupi Game Passa, nie kupi Xbox Golda, nie kupi całej masy innych rzeczy, na których Xbox, znaczy Microsoft w dłuższej perspektywie zarobi. Tak, to samo z Sony, to samo z wieloma innymi dostawcami. Stąd też czasami biorą część tych podwyżek technologicznych, czy też części na siebie tylko po to, żeby dostarczyć nam coś, na czym i tak będą na nas zarabiać. Stąd też nigdy w przypadku kart graficznych czy też laptopów producenci takiego ruchu nie wykonają, bo zarabiają tylko i wyłącznie na urządzeniu, a nie na jakichś usługach generowanych przez te urządzenia. Dobra, ja Wam za dzisiaj dziękuję. Znowu się troszeczkę za bardzo rozgadałem. Standardowo liczę na Wasze przemyślenia pod filmem. Jak myślicie, kiedy to wszystko wróci do normy? Jakieś macie przemyślenia na ten temat? Dużo osób zadaje mi to pytanie w komentarzach. Ja już za bardzo nie mam pomysłu, jak na to odpowiadać, stąd też tym razem ja Was pytam. Kiedy to wszystko wróci do normy? <laughs> Aż się zająknąłem na sam koniec. Bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Życzę miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Widzimy się jutro o 17:45. Cześć!